Cześć, witam Was. Dzisiaj taki laminator zakupiony w Action i pięćdziesiąt pięć złotych, promocyjna cena, nie reklamuję, kupiony na własny użytek. Sprawdzimy, co możemy oczekiwać za taką cenę, ponieważ urządzenie kojarzy się bardziej biurowo, gdzieś tam niedostępne dla standardowego użytkownika, a teraz za dobrą cenę możemy też mieć takie coś w domu. Co na pudełku? Przede wszystkim sam laminator, pięć sztuk folii, no i jakaś tam instrukcja, do, gotowy jest na A cztery i trzy do pięciu minut, zanim będzie rozgrzany, dwa lata gwarancji. Tyle mamy informacji. Chciałem zobaczyć coś o jakichś watach, czyli ile, ile to zużywa prądu, ale jakiejś większej konkretnej informacji tutaj nie ma, tylko o napięciu. A dobra, tutaj coś jest opisane. W polskim języku mamy pobór mocy dwieście sześćdziesiąt pięć watów, pięćdziesiąt herców, czyli nasze standardowe gniazdko dwustusześćdziesięciopięciowatowe urządzenie. No i tak wyglądają kartki do laminowania. Instrukcja obsługi, oczywiście standardowo do kosza. No i sam laminator. Tak wygląda urządzenie. Fischero jakiejś firmy, mniej znana. Jeśli wiecie, mieliście jakieś urządzenia z tej oto firmy, dajcie znać w komentarzu, czy Wam się sprawuje, czy jednak padło po pierwszych kilku dniach. No to mamy urządzenie podłączone do prądu. Wciskamy przycisk on. Zapaliła się dioda czerwona, power, i jak będzie ready, to możemy laminować. Także przygotowuję kartki. Oto nasza folia, nasz tekst. Po włożeniu kartki A cztery musimy uważać, aby tu żaden brzeg kartki białej nie wystawał. Musi to być szczelnie zafoliowane i wszystko dookoła musi być z takim rantem folii. Jak widać, idealnie pod kartkę A cztery. Oczywiście możecie włożyć tu mniejszą kartkę lub też dwie, dwie takie małe kartki A pięć, aby sobie zrobić to jakoś na pół. Zaraz sprawdzimy, jak to tam się zgrzeje. Jeszcze nie jest ready, więc czekamy, czekamy. Nie zmierzyłem czasu. Dobra, jest, ale czekajcie, bo uruchomiłem film. Jest dwie minuty od włączenia, nawet niecałe. Czyli to jest tak, jak opisuje producent, dwie trzy minuty jest ok. I wrzuciliśmy kartkę, ona zaczepiła się i powoli jest mielona przez laminator. Tutaj nic nie robimy, przełączyłem ten przełącznik z tyłu. Także widzimy, że powoli ona samoczynnie przechodzi przez ten podgrzewacz. Ewentualnie myślę, że jeśli by się coś tutaj nie za bardzo zgrzało, można czynność powtórzyć. Uważajcie, aby równo wcisnąć, równo włożyć tę tą kartkę, bo tu nie ma za dużo brzegu do manewrowania, także może to spowodować zacięcie się naszej kartki, a tym samym utratę naszego materiału. Zobaczcie, tutaj ten brzeg tak trochę schodzi, ale końcówka się ładnie tu przesuwa. Dobra, zrobimy trochę swobody urządzeniu i mamy to. Dobra, mogę urządzenie wyłączyć. Kartka oczywiście cieplutka wyszła, więc jest ok. Żaden narożnik tu się nie rozdwaja, więc sprasowane prawidłowo. Fajny test, czyli zrobimy sobie przecięcie. Niestety musimy fajną telewizję rozciąć. I teraz mamy możliwość sprawdzenia, na ile tu się wszystko skleiło. Zobaczcie, no szok. Nawet tu w środku nie ma możliwości dostania się do tej naszej kartki, czyli plastik został całkowicie wtopiony w tą naszą kartkę, więc urządzenia, urządzenie spełnia swoją rolę w stu procentach, jak najbardziej. Tutaj mogę łapeczkę w górę dać. Jeśli się zgadzacie, dajcie też łapeczkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Fajna Telewizja, aby nie przegapić kolejnych materiałów, na które Was serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!